Pierwsze zakupy dzisiaj poczyniłem. Kupiłem olej filtr. E, ten filtr powietrza jest elegancki, widać, że ktoś go wymieniał niedawno. Nie kupiłem świec, bo nigdzie nie było dostępnych od ręki. Byłem w trzech miejscach. No i mniej więcej powiem Wam, co ile kosztowało. Tak się wydatki te rozpoczynają. Czyli tak. Będę Wam mówił ceny detal. Podejrzewam, że na rynku to będzie plus minus, nie wiem, dziesięć dwadzieścia złotych więcej, mniej. Olej siedemset Motul dwieście czterdzieści cztery złote. Klocki E B C, przody Sinter po sto dziewiętnaście złotych za parę. Klocki tylne kupiłem wcześniej, kilka dni wcześniej i za te klocki i za bolec do tylnego zacisku, y, gdzie najbardziej potrzebowałem tej właśnie zaślepki, pokażę Wam zaraz, jak ją odkręciłem. Mm, tak. To za to zapłaciłem za ten bolec i klocki tylne chyba sto dziesięć, ale chyba po rabacie. Uszczelki kolektora wydechowego, niech ja je znajdę, po piętnaście złotych sztuka, cztery sztuki. Tutaj mamy zestaw do przednich zacisków tych gumek, bo niestety wydawało mi się, że nie będę musiał go kupować. Bo gumki wyglądały całkiem przyzwoicie, no ale przy czyszczeniu niestety mi się rozciągnęły, mimo tego, że uważałem jak tylko mogłem. sto siedemdziesiąt trzy złote taki zestaw do przednich zacisków. Teraz będzie łańcuch pięćset osiemdziesiąt, zębatka tylna sto pięćdziesiąt, zębatka przednia z tłumikiem osiemdziesiąt siedem. Oczywiście na pięćset, pięćset trzydzieści wszystko. Nakrętki do zębatki sześć sztuk. Tamte wiecie jak wyglądają. To są aluminiowe z wkręconą holikolą stalową. Po osiemnaście złotych sztuka to wychodzi.
Filtr oleju detal czterdzieści dwa, taki z tą nakrętką na klucz. No, łatwiej się później wymienia, jakby co. Jak ktoś nie ma klucza do filtra, no to no taki wziąłem, tam różnica jest niewielka, chyba cztery pięć złotych między takim zwykłym. Łożyska główki ramy sto pięćdziesiąt siedem złotych. Zestawik. I co my tutaj jeszcze mamy? Uszczelka, uszczelka, już jej szukam, pokrywy zaworowej dwieście trzynaście złotych. Wziąłem tą uszczelkę z tego względu, że podcieka spod pokrywy od strony kolektora wydechowego. To już było zdejmowane, tutaj widać silikon wystaje, więc to wymienię, a jak pokrywę zrzucę, to sprawdzę luzy zaworowe, bo patrząc po tym, jak ten sprzęt był serwisowany przez ostatnie lata, zachodzi obawa, że luzy mogą być niepoprawne. Chodzi bardzo cicho, takie dwabiście. Yy, niby człowiek powinien się cieszyć, ale nie wiem, czy te luzy nie są za małe czasem, nie? Bo to zazwyczaj z biegiem lat te luzy się robią coraz mniejsze i później dochodzi do wypalenia zaworów. Więc je sprawdzimy. Świecę wykręciłem z silnika. O, świece to jest tani temat, sto dwadzieścia złotych sztuka detal, tam sto trzydzieści, zależy od, od, od źródeł. To słabo będzie widać, nawet jak przybliżę, to oczywiście i tak tego nie wyostrzy. Ale też mi się wydaje, że jedna świeca, ta, bo to była wykręcona pierwsza od lewej strony, czyli po przeciwnej stronie od rozrządu, gdzie bardzo ciężko nawet jest wyjąć już cewkofajkę. Jak jeszcze był silnik w ramie, to tak to sprawdzałem. No da się wyjąć, no ale tam jest trochę gimnastyki i yy, wydaje mi się, że ta świeca nie była wymieniona, bo jest yy, dużo bardziej zagarowana, tego nagaru jest dużo, dużo więcej i elektroda jest bardziej wypalona niż w tych świecach. Także świecę sobie zamówię dopiero. No i tak jak Wam mówiłem, sto, tam około sto dwadzieścia detal za sztukę, więc nie jest to tani gips. Do tego dojdzie jeszcze, do tego dojdzie jeszcze trochę części oryginalnych, już sobie tam powrzucałem, co potrzebuję te numery części. No i niestety tak się cieszyłem, że nie trzeba będzie wahacza zdjąć, ale jak zobaczyłem, jak wygląda ten nowy ślizg łańcucha w serwisówce, no to trzeba zdjąć jednak wahacz. Ten tutaj on po prostu wyszedł, bo go kawałka brakowało i on dlatego tak ładnie zszedł. A tamten taki oryginalny niestety nie zejdzie, bo dół z górą jest połączony. Ile za te części zapłaciłem, które tutaj są?
Yy, dodam, mniej więcej dodam plus rabat, który mam na te graty, bo na fakturze mam cenę po rabacie, ale to jest w granicach dwóch tysięcy złotych, tak powiedzmy między tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt a jakieś dwa tysiące sto, tak, tak mniej więcej by to wychodziło. No i dojdą jeszcze świece i te części z serwisu. No ciekawy jestem, ile tam to wszystko wyjdzie, bo tam jest trochę śrubek, jakiś taki dupereli, które są mi potrzebne. No i oczywiście jeszcze te graty, które są zamówione, ta, czyli obudowa licznika, ten stelaż, stelaż i jeszcze coś. Aha, i wiązka do świateł postojowych, bo tutaj tej wiązki nie ma. Widocznie w lampie została, no gdzieś tam została. No, a tych, to, tych rzeczy nie zabrałem, nie dostałem, więc nie byłoby jak podłączyć świateł pozycyjnych. Zdemontuję teraz pokrywę zaworów. No i zobaczę, jak wyglądają luzy. Też nad pokrywą się jeszcze zastanawiam, czy ją lakierować, czy nie. Najgorsze jest to, że im dłużej o tym myślę i tak jak patrzę, patrzę, że a jeszcze to by zrobił, to by zrobił, tamto by zrobił, to tak nie wiem, czy to trochę się nie zapędzam, bo to zaraz by się okazało, że warto byłoby ten piec w ogóle rozebrać do golasa i ten blok polakierować, który jest lakierowany w oryginale, oddać do jakiegoś szkiełkowania dół. No ale to zrobi się już naprawdę drogo i to taki, gdyby to jeszcze były na przykład owiewki, gdyby ta Honda była w oryginale, miała całe owiewki, tylko trzeba zrobić takie części, powymieniać, to by pewnie było warto, ale jak ona już będzie później ubrana w chiński reflektor, lakierowany zbiornik, owiewki chińskie i tak dalej, no to i tak już nikt za to nie zapłaci, jakby do takiego stanu, można powiedzieć, kolekcjonerskiego prowadzone to nie będzie, więc chyba gdzieś tam trzeba znaleźć umiar. Odebrałem śrubki z ocynku, no i zaszła mała pomyłka. Trochę z panem się nie zrozumiałem, bo też jak te śruby zostawiałem, to się nie widzieliśmy nawet. Ale mówiłem, że to, co jest złote, niech będzie złote, a to, co srebrne, to srebrne. No i wyszło trochę inaczej, bo tylko ośki są srebrne, a reszta złote. A złote miały być tylko te cztery śruby, które są do skręcenia dolnej półki. Też dziwne, że tylko tam są złote, a, a reszta jest srebrnych. No niestety. No, część nie widać, no tych blaszek nie widać, bo są pod owiewkami. To są śruby do skręcenia mm, zacisków, więc też nie będzie jakiejś tragedii, no bo Złota w złotym jest ok. Te śruby są do ramy i one są, dwie są widoczne, a dwie nie. A te z nakrętkami są śrubami od zawieszenia. Czyli coś tam będzie widać od spodu. No ale już trudno, no już jak zobaczyłem, jak ładnie są zrobione, no to już uznałem, że następnym razem po prostu posegreguję i podpis-, podpiszę te torebeczki, żeby było jak trzeba. Ale jestem i tak jestem zadowolony z tego, jak są zrobione, bo jest, jest klasa. Tam tulejki też nie będzie widać, wchodzi w gumkę. Także super. I też Waldek już mi polakierował felgi. Ta przednia, która była krzywa, więc już została wyprostowana i jest polakierowana. I tutaj mamy tylną felgę. O. Tak to nam się prezentuje. Skręcę zaraz zaciski do kupy. Yy, może tarczę przykręcę do felg, bo śrubki już mam poczyszczone. Tarcze pomyte. To już tam razem sobie będzie czekało. A następnie przykręcę ramę. Polakierowałem dekiel. No jest trochę lepiej, no nie jest, no jest lepiej niż było, no bez dwóch zdań. Założyłem nową uszczelkę, bo tam się pociło. Sprawdziłem luzy zaworowe. O dziwo wszystkie są w normie. Może nie są super, hiper, no ale, no ale są w normie. Sące były w granicach trzynastu, piętnastu niektóre, wydechy koło dwudziestu. Także tak to wygląda. No i było dużo silikonu pod uszczelką, więc ktoś te zawory musiał robić całkiem niedawno. Czyli ta jedwabista, cicha praca nie była przypadkowa, ani też nie wynikała z podpartych zaworów. Tylko wszystko jest jak należy. To skręcam zaciski.
Dobry jestem. Dobrze się wyrabia. Dobrze, kurwa. Jest pięknie. Kurwa, Na przyszłość, jak będziecie wymieniać klocki w dziewięć pięć cztery, tak się okazało przez przypadek, yy, zaczynajcie wkręcać, skręcać jakby, czy tam kończyć wymianę klocków od wkręcenia dolnego yy, bolca, bo później ta blaszka tutaj bardzo mocno pręży i pod, na tym bolcu i ją jakby podciąga do góry, przez co w tym miejscu ta blacha nie chce wskoczyć za klocek, no i ciężko jest przełożyć bolec od tej strony. Jak od tej strony przełożycie, to po prostu tutaj jest bardziej miękko niż tu i tutaj jest bardzo łatwo to jakby wcisnąć, bo ta blaszka się swobodnie odgina i to pięknie przechodzi. No dobra, no i co? Złożone zaciski. Tych nie malowałem. Starałem się jak najlepiej je domyć, no domyły się do takiego stanu. Uznałem, że no już nie wygłupiajmy się, no żeby tak każdy miał, to chyba byłoby ok. Także tak wyszły. No. W sumie wcale nie byłoby źle, jakby te też były srebrne, albo jakby te bolce były złote. Trudno, będzie jak będzie.
No i teraz czas na te wybitnie tanie świece.